Rajstopa. O nie. Upadł. Upadł i on. Ogórek w rajstopie. Sam wynik jest naprawdę niesamowity. 6 kg to w tamtym roku miałem, jak dobrze pamiętam, 2,5 kg, co no ten wynik znacznie pobił mój zeszły rekord. Gdyby ten wynik był w tamtym roku, to bodajże miałby drugie miejsce, jeśli chodzi o wielkość ogórka, masę. Na długość by nie był raczej na podium, bo miał tylko 61,5 cm. No, ale na masę 6,2 kg, bardzo duża masa. Szkoda, że pękł. No ale zbiorę nasiona i będą do rozdania dla Was. Ale to myślę, że dopiero w lutym przyszłego roku. Spójrzcie sobie, tutaj mamy następne ogórki. 1, 2, tam trzeci, jeszcze czwarty się tam kryje. Czy te ogórki zdążą wyrosnąć? Gdyby te krzaki były dobre, to by myślę, że dały radę, ale spójrzcie sobie, czy nie będzie tak, że zanim one zdążą, to te krzaki po prostu padną. Powiem tak, myślę, że w przyszłym sezonie też będzie uprawa ogórków gigantów, bo naprawdę dosyć fajnie mi to idzie i też sprawia mi to frajdę, więc czemu nie? I myślę, że z tego ogórka 6,2 kg popróbujemy zrobić coś dalej, bo wynik dosyć fajny. No ale myślę, że jeszcze będę miał z innych okazów i bardziej chyba pójdę na masę, bo bardziej mi wychodzi, żeby one były jak największe niż dłuższe, bo tam 62 cm to nie jest aż taki fajny wynik, bo taki wynik udało mi się osiągnąć największy w tym roku. Chociaż też pobiłem swój wynik, bo w tamtym roku było pół metra, chyba 57 cm. No tutaj mamy pomidorki, które na szczęście coraz lepiej rosną. Muszę poobrywać im wilki, co zrobię sobie później, jak przyjdę z pracy, bo teraz jest rano i zaraz idę do pracy. Ale spójrzcie sobie tutaj, te pomidorki już zaczynają kwitnąć. Tu pierwszy kwiat taki już większy, ładny, chociaż powinien być jeszcze bardziej zbudowany, żeby miał szansę wyrosnąć jak największy. Całkiem niezłe tempo mają krzaki pomidorów gigantów. Dałem raz nawóz jeszcze wczoraj, co skutkuje tym, że w sezonie dałem już 3 dawki, co jest sporą ilością jak na takie dosyć małe jeszcze krzaki.
Ale no, tu chodzi o to, żeby tylko ten jeden owoc urósł. Za niedługo dam dawkę, tak za jakiś tydzień, 5 dni dam dawkę potasowo-fosforową, tak żeby to poszło teraz w kwiaty, żeby te kwiaty były jak największe, no i żeby był w istocie jak największy owoc. Zobaczymy. No, niektórzy mówią, że mi się nie uda. Ja liczę na to, że mi się uda, chociaż z pewną rezerwą, że jak mi się nie uda, też jak mi się uda, to i tak w przyszłym roku będzie ta uprawa, ale w terminie bardziej odpowiednim. No chyba że mi się bardzo dobrze uda, to też w terminie takim jak teraz. Dzięki Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam.